Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku wideobloga. Dzisiaj kolejna część tras egzaminacyjnych, których nie ma. Ale są. Ale ich nie ma. Ale są. Odwiedzimy kolejne ciekawe miejsca, gdzie na egzaminie możemy się znaleźć, gdzie na egzaminie się raczej znajdziemy, bo nie ma co kryć, Jastrzębie to jest miasto, w którym mamy trzy główne ulice, kilka skrzyżowań ze światłami, siedem rond i to wszystko. Więc od czego zaczynamy? Oczywiście nasze wspaniałe skrzyżowanie przy Urzędzie Miasta, do którego będziemy zmierzać. Jest to skrzyżowanie dość skomplikowane, bo jest to skrzyżowanie w Jastrzębiu, gdzie mamy sygnalizację świetlną, ruch kierowany, ale jest to skrzyżowanie kolizyjne. Mimo sygnalizacji świetlnej światła są tak ustawione, że można doprowadzić do kolizji, jeżeli nie uważamy odpowiednio. Oczywiście ulubione światła przez wszystkich. Drugie co do ulubie-, stopnia ulubienia, dlatego że na tych światłach przejeżdżają na zielonym świetle przy skręcie w lewo, tak jak my teraz stoimy, maksymalnie trzy samochody. Nawet jeżeli jesteś trzeci na egzaminie, to nie ma się co spieszyć, bo nie masz gwarancji, że samochody przed tobą przejadą szybko. A tu jest tak czujnik, ten mm, czasomierz tych świateł, czy czas świecenia światła zielonego jest tak ustawiony, że maksymalnie trzy auta albo jedna początkująca elka przejeżdża, nikt więcej. Mhm. Trzeba to zrobić delikatnie, spokojnie. Za nami jedzie jeden samochód i trzeci, gdyby był, już by przejechał na świetle czerwonym. Te światła są tu bardzo, bardzo krótkotrwałe. Zanim zbliżymy się do tego arcytrudnego skrzyżowania, jeszcze mamy stop. Ja go nazywam stopem Jessiki. Zainteresowani wiedzą dlaczego. I tutaj na tym stopie oczywiście też można stracić życie na egzaminie. No bo rzeczywiście możemy się zapatrzyć, tak? I zamyśleć. Samochód przed nami raczej się do stopu nie zastosował.
No i jest to skrzyżowanie kolizyjne. Zielone światło dla wszystkich jadących z naprzeciwka, w lewo, w prawo i na wprost. Tak samo jak i z naszej strony. Dojeżdżając do środkowej części tego skrzyżowania przy skręcie w lewo, musimy ustawić się do lewej strony i puścić samochody jadące z naprzeciwka na wprost. Tam z kolei jeszcze przy wjeździe już na Aleję Piłsudskiego musimy uważać na pieszych, bo będą mieli też zielone światło. I dodatkowo możemy zająć tylko lewy pas ruchu. Czyli trzy rzeczy do zapamiętania. Puszczamy auta jadące na wprost, puszczamy pieszych na przejściu i zajmujemy tylko i wyłącznie lewy pas. Ze względu na to, że przed przejściem dla pieszych jest linia ciągła. Dwa pasy ruchu w jednym kierunku, więc zajmujemy lewą krawędź. Tu przy wjeżdżaniu musimy przybrać troszeczkę, dlatego że jest to wjazd dwukierunkowy i teoretycznie powinniśmy kogoś tutaj wpuścić. Wjeżdżamy, droga jednokierunkowa. No i na egzaminku na przykład możemy mieć parkowanie, tak? Parkowanie między liniami. Tu taka bardzo fajna podpowiedź, linie naprzeciwko widoczne Ciebie są identycznie rozmieszczone jak te, wzdłuż których parkujemy tutaj z tej strony. Więc jest to, jakby nie patrzeć, ściąga. Opuszczamy parking i znowu czekają na nas niespodzianki. Linie ciągłe, których nie możemy przekroczyć przed przejściami dla pieszych, za przejściem dla pieszych. Więc bawimy się w autobus. Wyjeżdżamy z zatoczki, z przystanku autobusowego w ten sposób. Droga jednokierunkowa, więc nie muszę jechać blisko prawej krawędzi jezdni. Jadę jak mi jest najwygodniej. I tu na egzaminie możemy trafić na parkowanie. Parkowanie prostopadłe, zazwyczaj z lewej strony. Parkujemy między liniami. Zawsze najlepiej sobie zwolnić, rzucić sobie jedynkę przed parkowaniem i to parkowanie uskutecznić w tym miejscu bardzo spokojnie. Szerokich dróg, przyczepności i mało stresów. Lajkujcie, udostępniajcie.
Aby to oczywiście wspaniały dworzec autobusowy w Jastrzębiu, wybudowany przy ulicy Północnej, żeby ludzie z niego mieli wszędzie daleko. Niektórzy się, się śmieją, że to pracownicy Wordu tego busa podstawiają. On skutecznie ogranicza widoczność, ale od...
To pozdrów, do widzenia za tydzień.